Witam wszystkich na kanale. Jak widać, zima już powoli mija. Jeszcze jest tutaj sporo śniegu, ale już coraz mniej. I co najważniejsze, jest tutaj już sucho. Także można powiedzieć, że już tak niedługo sezon możliwe, że się rozpocznie. Nie mogłem już wytrzymać, założyłem akumulator do Yamaszki. Jest już on tam założony. A zaraz tutaj poustawiam, pokażę wam. Siedzi on tam już głęboko. O, pewnie go nie będzie dobrze widać koło amortyzatora, no ale jest tam. <clears throat> No i postanowiłem, że możliwe, że nagram właśnie takie pierwsze odpalenie po sezonie. A z racji tego, że moja Yamaszka, tak, już jest prąd. Moja Yamaszka ma przebiegu tyle oto. 111 tysięcy. No i przydałoby się właśnie ją odpalić, zobaczyć jak zapracuje po tym czasie. Długo czekała, chyba skończyłem sezon gdzieś w listopadzie. Może, no gdzieś w listopadzie, ale nie wiem w którym tam konkretnie dniu. Dzisiaj mamy, już wam mówię, dzisiaj mamy dzień 24 lutego. Jest piękna pogoda, słoneczko świeci. Około 11 stopni ciepła. No i zobaczymy, jak to zagada. No dobra, sprawdzamy, jak odpala. Pompka przepompowała. Olej sprawdzony jest. Wymieniony przed zimą. No i sprawdzamy, co się stanie. Ssania. Troszkę pokręcić. Sprawdzamy. Zagadała.
No jak słychać, Yamaha chodzi. Ładnie, ładnie pracuje. Musi sobie jeszcze troszkę pochodzić, troszkę się dogrzać, wydmuchać, przepalić. Wiadomo, paliwko też nie jest już najświeższe, więc trzeba będzie niedługo zatankować. Ale ogólnie fajnie zapaliła. Wszystko ładnie chodzi. No. Pięknie.